Witam serdecznie, Andrzej, co dalej? Kochani, jestem na pięknej plaży obok domu Ucieczka do Raju. Dokładnie to będzie jakieś dwie minutki od tego domu. No powiem, że piękna plaża. E, Wam pokażę, jak się nazywa. Wiatr wieje i nie za bardzo widać, ale może przybliżymy. A, a widać. Także piękna plaża, piękne domki. Ja wam pokażę, nie będziecie mnie oglądać. O, są palemki oczywiście. Domki. I słuchajcie, tu właśnie w tym miejscu nie ma odpływu, to znaczy tu non stop są fale. Przyjeżdżają tu na deskach pływać. O, tu pokażemy wam wszystko. No, troszeczkę jest coś, wyrzuciło, wyrzuciło na ten, na brzeg, ale jest bajecznie. Tam jest jakaś skała, ale fale są. Także to jest niedaleko właśnie Ucieczka do Raju od domu. Chciałem go wynająć, bo stoi pusty, ale jest do wynajęcia, ale tylko na pokoje. Jaka tam skała jest, zobaczymy. Tu cień mój widać, Andrzej i co dalej. Tu jest hałas z tego względu, że to jest elektrownia na ropę i taki hałas jest blisko plaży. Można? Można. Dokładnie jest to osiem minut od mojego domu. Wow! Andrzej i co dalej? No dalej to tylko żyć się chce. E, żeby tylko zdrówko było. Psiaki jakieś latają. Nawet psiaki się cieszą. Zobaczcie, jak pięknie.
Tu dosyć taka kamienista plaża. Widzicie co? Mam drona, ale go popsułem. Wiem, to cały Andrzej. Po prostu buja mi się z każdą stronę. Nie chce mnie słuchać mój dron. <laughs> Piasek. Andrzej i co dalej? No idę sobie te laczki zamoczyć. O. O. Piękne miejsce. Woda cieplutka. Aż zajdę tam, zobaczę tam dalej. Piękna plaża. Idę luknąć tam dalej. I wiecie co, kochani, naprawdę ten szum morza, tych fal jest mega. I tam następna plaża. O, pięknie tu jest. Jechałem motorkiem, dokładnie patrzałem, ile jest odległości od, od domu. Przybliżymy wam. Ślicznie. I te fale. Wiecie co? Chciałem sobie kiedyś kupić i nadal sobie chcę kupić taki, yy, jak to się mówi, la, spadochron, latawiec, coś w tym stylu. I sobie nauczyć się na desce. Oddalimy.
O, skały. Tu na pewno jak jest, są duże fale, to te fale podmyły te, te skały. Także słoneczko niedługo będzie zachodzić. Także tak wygląda y, mój wolny czas. O! <laughs> Kamil tam jest. No tak wygląda mój czas. Jeśli mam wolne, to sobie po prostu jadę na plażę. W dżunglę po prostu boję się iść z tego względu, że mm, tubylcy mi mówią, że dżungla to należy do la, e, dla gadów, e, dla zwierząt, nie dla ludzi. I mówili mi, żeby się nie zapuszczać w dżunglę, bo no mogę z niej nie wyjść. Także płyciutkie, pięknie, pięknie, pięknie. Płytko jest, ale nie wiadomo jak daleko. Śliczne fale. Woda podmywała. Mm. No zobaczymy. Taki koralowiec. No. Taki koralowiec. Skały. Także Siquijor jest bardzo małą wyspą, moi kochani, chciałem wam powiedzieć. Naprawdę tak, kiedyś wam powiedziałem, jest tu dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. E, wspaniałych ludzi. E, są też, jest grupka Polaków, wspaniałych Polaków, którzy tu mieszkają. E, jedna wielka, można powiedzieć, rodzina, która sobie jed-, jeden drugiemu pomaga. E, tak, takie jest życie na, na, na Siquijor. No pięknie, pięknie. Nie będę szedł w słońce, bo nie będzie widać.
Czegoś szukają, jakieś ślimaczki, muszelki. Nie wiem, coś. Może się zapytamy? Zapytamy się, co on szuka. Ja się tu z detektorem może wybiorę. Hello! What you looking for?
Ha?
What you looking for?
Lay, tabang lay.
A fish? You this is one?
Tabang. Tabang hari giningis na ko ani.
So you,
Oh, saan pa ito ba't ko?
is it what you looking for? Fish?
Ah, yeah.
Fish? A.
Ah, kuan, ah, ya?
Także my zbierają rybki jakieś.
Kalay, gusto daw ito panguha.
Pod kamienia, pod... Chyba tak.
Really ka na wala pa ta barangay.
Nie zrozumiała mnie.
We're looking at fish.
Fish. Aha, no szukają rybek. Kamil weszedł na górę. <laughs> Schodzi. E, człowiek ma naprawdę po siedemdziesiątce, moi kochani. Jest już trzy lata w Azji. E, I powiem krótko, że ja mam czterdzieści osiem lat, a nie mam tyle kondycji, co ten człowiek. A tak samo e, przyjechał do Azji, no troszeczkę stan zdrowia bardzo troszeczkę gorszy niż w tym momencie. Także tu w Azji się zdrowie polepsza. Kamil mieszkał trzy lata e, też w Tajlandii. Przyjechał do mnie na, na razie mu się tu podoba i nie zamierza wyjeżdżać. No jest pięknie. Gdzie on tam? Gdzieś ty tam poszedł? Kamil co dzień z rana, z pół godziny spacerkiem sobie po prostu chodzi dookoła domu, zwiedza. Kamil ze mną teraz mieszka. O, i to jest facet, który ma ponad siedemdziesiąt.
No, powiem ci, jak ten młody Bóg. Kamilku, jak się czujesz?
Hello.
Jak Filipiny?
Piękne, jak widać, proszę bardzo.
Dokładnie, tak jak widać.
I przyjemny klimat. Chłodek miły.
Czas na spacerek jest zawsze.
Tak. Tak.
Także widzicie.
Pięknie. Naprawdę pięknie. No.
I co? Nie ma wieku, żeby tu przyjechać, nie?
Nie, nie ma, nie ma.
Tylko trzeba chcieć.
Tak. Tylko trzeba chcieć.
Także widzicie, tylko trzeba chcieć. Nie ma wieku, nie ma wieku na, na, na to, żeby być szczęśliwym po prostu. Można być szczęśliwym mając dziesięć lat, dwadzieścia i sto dwadzieścia. Także yy, to jest to. Hakuna Matata. Ale te fale, powiem wam, mega są. Nie, ten szum.
Piękne. Piękne dla ucha. Uspokajające przede wszystkim.
No, by nam koguty yy, do, <laughs> sąsiad nie ten nie wrzucił na chatę, bo będziemy tu spali.
<laughs>
Na plaży.
No, ciekawe by to było, żeby, żeby tam pobił hodowlę kogutów.
No. No. No, także i oto pięknym widokiem palemek po prostu chciałem się z wami pożegnać w dzisiejszym odcinku. Andrzej i co dalej? Wiecie. Tak chcę żyć, po prostu jak teraz. Trzymajcie się, pozdrawiamy. Pozdrawiamy tutaj. Tak, Kamilku? Trzymajcie się.